Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, bo koniec pierdolenia z tobą, skurwysynu zajebany. Robotę miałeś mi wyrobić. Wszystko stoi. Myślisz, że co? Że teraz mam ci uiścić opłatę? Ochujałeś, patafianie! Złamanej złotówki nie, nie dostaniesz! A chuj mnie obchodzi, co ty powiesz żonie! Myśl następnym razem, co czynisz! Robota ma iść zajebiście! A nie! Co przyjdę, to nie domagasz! Także działaj mi, bo miarka się przebrała! I nie przeciągaj struny!